Dobrze. I lekko w przód. C zagalopowanie. Nie pochylaj się przy zagalopowaniu. Lewa łydka, koń prosty. Koń prosty. B, dodanie na i koło dwadzieścia metrów. Dodanie. Tak. Dobrze, lewa łydeczka, lewa i skrócenie. Przy skróceniu mocno lewą łydką, tak jakbyś chciał łopatką do wewnątrz. Dobrze. P- C wolta. I później w narożniku pół wolty i kontrgalop do B. Lewa łydka, lewa łydka. Zawsze jak dojeżdżasz do ściany, mocno wewnętrzna łydka. Pół wolta do B.
No ale... No jak niby?
No tu, do kon- z kontrgalopem, tak. Tak, tak. I w E przejście do kłusa. W narożniku i w przód i zagalopowanie. Tak. Odchyl się przy zagalopowaniu. Znowu w B dodanie. Na kole. Prawa łydka. Ręka lekko w przód. Przy skróceniu łopatką do wewnątrz. Już przygotuj, już skracaj i łopatką. Bardzo dobrze. I pół wolta od razu dziesięć metrów do B. Prawe zgięcie, prawe zgięcie do B. Siedź do we, do, na prawą stronę. Tak, nie za dużo zgięcia. Tak, w E przejście do kłusa. Płynne, lekko i do przodu. Bardzo dobrze. Przekątna dodanie i później na linię środkową i w X zatrzymanie. Już anglezuj i do przodu. Tak, dobrze, to do końca. Pilnuj rytmu, prawa łydka, li, linia środkowa. Kręć, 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 bo przejedziesz. I na mnie, na mnie, na mnie. Lewa łydka. Y, linia środkowa taka sobie. Zaczynasz ciaśniej, wjeżdżasz na linię i jedziesz już prosto. Jeszcze raz. Kłus, wjazd na linię środkową, kłus. Spokojniej w narożniku. Jak kręcisz, to patrz, gdzie jest A. Wolno i kręć, patrz, gdzie jest A, A, tak. I teraz prościutko. Tak jest. Perfekt, super. To było idealne. Poklepać i długa wodza. Jak ty mi będziesz mówiła, że ty tego konia nie lubisz, to ja ciebie nie będę lubił.
No dobra, teraz mi się dobrze.